Mo- Nie wpierdalaj tam czekolady, tylko gramy. Dobra.
Mm,
<laughs> Dobra, no to tak. Gramy w... E, dwadzieścia pięć. Mój, naszym zadaniem jest zebrać jak najwięcej pieniążków ogólnie. To jest taki śmieszny księżyc i to ma ranking. Naszym zadaniem jest być najwyżej jak możemy na tym rankingu. Lecimy.
Mm.
Yy. Ja pierdolę, trzeba iść pod wodę, żeby wejść do środka.
Mm.
Nie. Kurwa mać.
To jest nadkrak. Biegnij!
Kurwa!
O! Rozgląda się.
Żyję! Widzi mnie, on mnie widzi! Aaaa!
Szybko chodź!
A! Nie! O kurwa! Wiecie co, widzowie? Nie wiem, czy dużo uzbieramy na tym księżycu. No nie. Kurwa, dziewczynka. Kurwa, goni mnie, goni mnie, goni mnie! Nie, nie, nie! Gdzie ona jest? Żartujesz.
Nie. Słyszę cię. Dobra, biegnę. Kurwa. Zły, zły, zły gigant, zły gigant, zły gigant! Nie umiesz tędy przejść, nie? Kurwa, jeszcze pies. Umiesz, umiesz, umiesz! Umiesz tędy przejść! Nie, nie, nie!
Co?
Wiesz co, to może zagrajmy zwykłe L C.
Mhm.
Nie jedz czekolady. Dobra, nie jebie mnie to, nie wytrzymam z tym dźwiękiem. No i kurwa, nawet nie mogę zeskoczyć przez to. Odsuwam się od siebie przez ten dźwięk. Już mnie tutaj torturował tym gównem. Ciii. Ale mam zajebisty lód.
Szukę gnoja.
Kurwa, nie, nie, zostaw mnie z tym tym!
No, szukę gnoja.
Nie będę, nie, nie grzeb, nie grzeb w tym opakowaniu. To przyjdę do ciebie.
Okej. Chodź, ja, ja mam dużo lutu tam.
Czekaj na mnie, bo jestem ciężki.
Wiem, ale mówimy o L C.
sześćdziesiąt jeden poundsów ważę. Nie wiem, jak to się na z Polski zamienia. Chyba dobrze powiedziałem, nie?
Pounds to są funty, ale jeśli chodzi o pieniądze w Anglii.
Ile ważysz?
sześćdziesiąt jeden funtów. <laughs>
Nie ważysz sześćdziesiąt dziewięć funtów.
Nie wytrzymam z tym dźwiękiem. Obserwujemy go sobie. Wiesz co, nie, wolę iść jednak. Okej, to mnie niepokoi trochę.
To jest loot bag.
A.
Idę na, idę na fire, bo tam coś chyba jeszcze, jeszcze było.
O Jezus Maria, zostaw mnie! Nie, ja zdechłem od lootbaga. Ja walę. Nie mogę dalej uwierzyć, że zdechłem od walonego lootbaga.
Nie mam nic, idź. <clears throat> Mam nadzieję, że on żyje. O, o. Może żyje, nie? Chyba nie.
E, wiesz, co by było śmieszne? Gdybym tak... Psie.
Nie! Ja pierdolę. Coś ty zrobił!
Co ci zabiło? Lootbag?
Może.
Jakim cudem cię lootbag? Muszę zobaczyć swoim...
No. Patrz, byłem obity. Bo, bo zrobiłem folder sobie, jak zlatywaliśmy na dół.
No.
Potem Ludbag z, Ludbag za mną dosłownie lazł. Polazłem do smo...
Za mną też przecież lazu.
Ale tak dosłownie za mną przez cały czas. Wszedłem do smoku i on się na mnie wkurzył.
Mhm.
I zdechłem w smoku.
Aha. Mówiąc o Smoku, to nasz kolega, który gra w C S A, pewnie też tam zdechł kilka razy.
No, no właśnie. A i P K.
Właśnie A, I, P, K. Właśnie to, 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 to trzeba będzie wyciąć.
Eee! No. To będzie taki szybki odcineczek do kwoty pierwszej. Bo musimy zrobić miejsce na taki trochę lepszy. Z czegoś, co bardzo chcę zagrać. No i nie.
Mm.
Ale szczęściarz.
To jest czysty skill.
Ale szczęście. Czyste szczęście. Nie, nic innego niż szczęście. Jeszcze się nie... Jak ja mam to zrobić? Niby no walona dynia na środku stoi. No. Jesteśmy w walonym cave'ie. Pa, jak ja jestem pro, widzowie. Patrzcie, jak skaczę i tak... No i lecimy. No i już mam... <gasps> Kurwa macia pierdolę. Ale spawn chujowy. Czemu? Dobra. Biegnę. Kurwa maniter. Hejo. Słyszę kogoś chyba. Nie no, dobra, idę go zeskanować. Uważaj, dzieciucho. Nie! Ja pierdolę! Ile ja nowych potworów dzisiaj odkrywam?
Nie, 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 nie!
Czy on już żyje, to jestem bardzo zdziwiony.
Co to było?
To samo. No, chyba go jaja swędzą. Nie ma szans, nie. Nie ma szans.
Co tak czasami tego filtra nie ma? Patrz, jest pogoda? Nie ma pogody.
Dobra.
Jest pogoda?
Teraz obstawiamy.
Nie ma.
Mi się wydaje, że on tam poszedł. Znalazł Bloodbaga najpierw. Bo mu to nie zrobił. Później znalazł Manitera. Nie, najpierw Manitera. Później Lootbaga. Później Stampera. E, Stamper go zabił. I dlatego upuścił Manitera i Maniter się zdenerwował i umarł od Manitera. Nie, to już nie żył, nie. O, nie wiem, o czym ja tam gadam.
Trochę inaczej poszła historia. Tyle powiem.
Dobra.
No to powiem ci, jak poszła historia.
Tym razem ja, tym razem jaką masz wymówkę?
Słuchaj! Tym razem jest dobra.
No.
Znalazłem Manitera, nie? Opiekowałem się nim. Potem idę, idę.
Mhm.
Spory lizard jest, nie? I on ucieka. Potem z hallwaya na, drugi, na drugą stronę.
Mhm.
Wypierdala mi Coilhead, nie?
Coilhead. I cię wieżyczka zabiła.
I idę tyłem. No i ja sobie myślę, dobra. Z powrotem do wyjścia było tak. Była wieżyczka, był korytarz długi i potem była winda.
No.
Więc biegnę. Widzę wieżyczkę i wi patrzę, że widzę, że mniej więcej, że korytarz jest za nią. Więc myślę, że to jest to.
No.
Biegnę, dotykam ściany i mam takie, kurwa, ja pierdolę. <laughs> I zabiło, zabiła mnie wieżyczka. Chyba, jeśli dobrze myślę, przy, przywaliła też Maniterowi i się zezłościł od razu i się zamienił od razu po tym, jak zdechłem ja.
Mhm.
Tak dosłownie kilka sekund po.
I, dla, I dlatego słyszę Manitera, tak?
Tak, to był już zamieniony. Dobra, wracamy na tą planetę. Fajnie było.
Nie, bo będzie... Nie, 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 nie! Teraz znowu mamy minę tam.
No i zajebiście. Zajebiści.
Znaczy, jakie miny ma...
Kurwa, nie doskoczę znowu. Czemu ja jestem takim par...
Ja tak samo, ale teraz jak możemy razem iść na to samo i może nie zginiemy tak szybko.
Parkour gieniu.
Horror w geniu lepszy.
A kto by wygrał? Par parkour gieniu czy horror gieniu?
E, horror w geniu by wygrał, mi się wydaje.
O, o.
No mówiłem, że będzie znowu!
Nie będzie. To jak patrz, to tam pójdziemy na dół i to będzie się okaże, że to jest jednak mansion.
To żeś... Tak, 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 tak.
Czysto.
No to jest tam mina na pewno, więc uważaj.
To, co się stało w poprzednim razem, jak byliśmy tutaj, to ja tego dalej nie... Nie wierzę w to dalej. Odkryłem jakieś cztery potwory, nie, nie, trzy potwory w ciągu minuty, można powiedzieć.
No. No, trzy były.
Trzy potwory w ciągu minuty.
Bo się...
Jezus Maria, gdzie jest ten?
Wiem, bo się patrzyłem na... Bo się patrzyłem na wpis i mówiłem... Co, co on? Co on tam jest? Super!
O, ja, o, o, pilot! Ja się go nie boję. Najwyżej co mi może zrobić, to pocałować mnie w dupę.
Dokładnie. On się mnie, bo, on się mnie boi, nie?
No. On jest za ścianą tutaj, on się nas boi stuprocentowo.
No, jak, jakby się nie bał, to by się przez ścianę przełamał.
No.
Dobra, idźmy, idźmy z tym pilotem, po prostu wracajmy, bo tak szczerze nie chce mi się w tym smogu lecieć.
Ty leć! Ja muszę pobić się z, z tamperem.
Nie, ja, te, ja też chcę, nie, to ja... Chodź, idziemy we dwójkę się bić z Thumperem.
O, o. Do smogu!
On się mnie boi.
On się nas boi. On wie, że my, my go pobijemy.
Tu on jest.
On się nas boi.
A patrz! Idź stąd! Idź stąd! Przyprowadź mi go tu!
O mój Boże! A! Kurwa, drugi! Nie. On idzie swojego brata pomścić. Jezus Maria, co to było? Ale heroiczny moment. Ale jeszcze się wywrócił pod koniec. Taki bohaterski flipy. Pa, czu, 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 bum, bum. Gol!
Nie, mi się wydaje, że ta akcja była niezła.
No. Proszę. Pro... Gdzie to kurwa poszło?
Backrooms.
E. <laughs> Rzeczywiście do backroomsów poszło. Dzień dobry, proszę kraboburgera z trzema nuggetsami oraz e, i frytkami, i sosem słodko-kwaśnym i, i, i jeszcze na koniec. O, no nie jest zły, no. Po, poczekam na to zamówienie, dobrze? To teraz ty coś za- zamów.
Nie do zamówienia. Dobra, ja poproszę duże frytki, e, sosy barbecue, e, loda i... No nie wiem. Au. I żeby nasz kolega grał z nami w, w L C, a nie w C S A. Bo i tak będziemy grać w C S A na kanale.
Jak trochę dziwnie się dzisiaj zachowuje nasz koleżka. No Jezus Maria.
Dajesz mi to zamówienie!
Mam plan. Jeśli nie dasz mi zaraz tego zamówienia, to będę musiał z menadżerem pogadać, wiesz o tym? Z twoim menadżerem pogadam i będziesz... O! Nie! Nie! To jak z tym zamówieniem? O, ketchup. Dobra, już połowa mojego zamówienia jest, jest sos. Dobra, wylatuję stąd. No i co teraz się lampisz? Co? Co? Co się lampisz teraz? Nie, nie odpowiesz mi? Odpowiesz mi? Co się lampisz? Nie, co? No nie, nie, nie! Odpowiedz mi! Odpowiedz mi! Chyba, że się boisz mnie! Tak myślałem, tak myślałem. Oczywiście, że się mnie boisz. No jak inaczej? No oczywiście! Aaaa! Nie bał się mnie.
Bał się. To ze strachu to było.
No, no.
Ze strachu, ze strachu. Ej, ale mamy spłacone.
No właśnie. Co jest? Udało się!
<clears throat>
Myślałem szczerze, że nie, że nie przeżyjemy.
No.
To wszystko dzięki mocy przyjaźni.
Ja tak samo. Mhm.
You hear me? Hit the rollie store with the rollie on. What was our getaway car, Jag portfolio? You hear me? Hey, I heard I had some sneak dissers. Whoever feeling hot, that A R got a heat sensor. Cuz said don't entertain them hungry niggas. I wish I would pay attention to these homeless niggas. Go call my phone, I don't wanna do no song with niggas. And tell your bitch to tighten up before I bone her, nigga.